Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z racji żywnościowych. Dzisiaj I M R E, czyli jedna z wielu, tak naprawdę można powiedzieć, czeskich racji żywnościowych. Ponieważ w Czechach dostępnych jest wiele różnych racji żywnościowych, I M R E jest taką bardziej cywilną, wojskową. Są również racje w Czechach pokroju tuby wypełnionej chlebem, da się coś takiego kupić. Jak i są również racje stricte wojskowe, tak naprawdę zamknięte na ten rynek, praktycznie niedostępne poza innym. Ale my dzisiaj sobie sprawdzimy właśnie to, czyli osobni potrawinowa dawka, Individual Meal Ready to Eat, menu numer jeden. Zdatne do spożycia do siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ja to akurat nagrywam w połowie maja roku dwa tysiące dwudziestego. Następnie mamy również pokazane, co znajduje się w środku, a samo opakowanie jest naprawdę bardzo proste, czyli typowa militaryjna, zielona folia i tyle. A w środku karton, w którym to znajdziemy całą zawartość. Skoro o zawartości mowa, to przejdźmy właśnie do odpakowania. Zanim to jednak zrobimy, tradycyjnie zapraszam do partnera kanału, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, a my chodźmy już to otwierać. Oto jest indywidualna, osobniwa, potrawinowa dawka, czyli dzienna dawka zapotrzebowania, przeznaczona na dwadzieścia cztery godziny, a w środku mamy również to, co znajduje się tutaj, ale za chwilę sobie o tym wszystkim porozmawiamy. Składować w temperaturze do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, maksymalnie siedemdziesiąt procent wilgotności. Jeśli będzie tak składowana, to w teorii racja ma wytrzymać minimum legalnie, prawnie do siedemnastego zero trzeciego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Sama racja jest naprawdę bardzo podstawowa, nic więcej tutaj nie ma, więc nie zostało nam nic innego, jak ją otworzyć. Plup. W środku wszystko spakowane jest właśnie w takim kartonie i w tym kartonie jest to, co nas interesuje najbardziej. Zaczynamy od tak naprawdę papieru toaletowego. Crisp Bread Graham, aka po prostu pieczywo chrupkie, napój instant, jeszcze raz pieczywo, dżem truskawkowy i brzoskwiniowy. Tutaj niestety, jak sami widzicie, coś się stało w opakowaniu i coś musiało po prostu nam ten dżem truskawkowy przebić, tak więc raczej nie będzie zdatny do spożycia. Mhm. I jeszcze jest dżem borówkowy z jabłkiem, gorzka czekolada dwadzieścia pięć gramów, cukier, naprawdę dużo, dużo, dużo cukru, tuńczyk w oleju, cukierki z multiwitaminą, guma do żucia, wieprzowe mięso, czyli konserwa wieprzowa, kawa, dwie saszetki soli, jeszcze jedna kawa i dwie saszetki herbaty czarnej, raz jeszcze czekolada i danie główne, czyli morawski frabec, czyli danie typowo czeskie, typowo morawskie. Jest to nic innego jak w tym przypadku sześćdziesiąt procent mięsa wieprzowego, woda, dziesięć procent cebuli, sól i cała reszta. Może to być naprawdę, naprawdę interesująco, przynajmniej na tym zdjęciu wygląda naprawdę smakowicie. I oto jest właśnie cała racja żywnościowa. Może się wydawać, że tych kilokalorii tutaj aż tak dużo nie ma, tym bardziej na dwadzieścia cztery godziny, ponieważ cała ta racja w teorii ma mieć ponad dwa tysiące kilokalorii z groszem. Musimy jednak pamiętać, że takie dania główne, w której jest olej, jak i mięso, mają naprawdę bardzo dużo kilokalorii. To wszystko dodajemy tutaj tak naprawdę cukier, który również wlicza się w kalorykę. Czekolada, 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 czekolada. Tak więc tych kalorii jest tutaj naprawdę sporo, ale one są takie bardzo jednolite, bardzo mocno węglowodanowe, bardzo cukrowe, bym wręcz powiedział. No i to wszystko jako wypełniacz, pieczywo z mięsem i olejem w różnych sosach. Tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie smakować. Zapraszam już do oglądania. Dobra, moi drodzy, oto jest racja przed nami. Muszę wam powiedzieć, że to główne danie przepięknie wręcz pachnie. Unosi się tu w całym pokoju. Wszystko jest już gotowe, za chwilę sobie zobaczymy, jak to będzie smakować. Jednak jak sami już widzicie na pierwszy rzut oka, racja bardzo podstawowa, zrobiona naprawdę bardzo tanio, ale zobaczymy, jak będzie w praktyce. Tak więc zapraszam do oglądania. Dobra, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, tak samo jak i w poprzednim odcinku, który widzieliście, czyli w racji duńskiej. Tak samo i teraz zrobimy tak, że pierwsza część odcinka była nagrana na moim starym mieszkaniu, a nowa dopiero kiedy znalazłem niestety czas, czyli właśnie już po przeprowadzce. Tak więc witam Was w troszkę większym pokoju. Mam nadzieję, że miło tutaj razem spędzimy czas i nie przedłużając, po prostu zapraszam Was już do oglądania. Dzisiaj skupimy się właśnie na tej racji przede mną i zaczniemy od dania głównego, bo nie dość, że mi bardzo pachnie, to jest bardzo, bardzo tłusty, a tłuszcz to najlepszy nośnik smaków, tak więc wygląda bardzo ciekawie. Od razu również danie główne zjem sobie z pieczywem, ponieważ danie główne to jest nic innego jak dosłownie sos i mięso. Gęsty sos, esencjonalny sos i mięso, więc brakuje tutaj właśnie jakiegoś zagryzacza. Zapraszam do oglądania. Zacznę od samego sosu, bo jestem bardzo ciekaw. Mm, ma bardzo nietypowy, ziołowy, wręcz powiedziałbym taki przyjemny zapach. Co to jest za zioło? Ale mi pachnie jednym ziołem tutaj, tylko nie wiem czym. Na pewno jest liść laurowy, bardzo mocno wyczuwalne, ale coś tu jeszcze jest i nie potrafię tego znaleźć. Ale jest taki bardzo nietypowy, mocno naturalny, domowy, ziołowy zapach. Taki bardzo fajny to pachnie, tak domowo, tak naturalnie. Bardzo, bardzo fajnie. Dobra, spróbujmy sam sos na razie bez niczego. Gęsty, mięsny, tłusty, dobrze przyprawiony, sól, pieprz. Mhm. I to, i to zioło. Oprócz liścia laurowego coś tu jeszcze jest. Strasznie mocne, strasznie intensywne. Ja wiem, co to jest, tylko nie potrafię sobie przypomnieć ani nazwy, ani nic. Że wiecie, zna się ten smak, zna się ten zapach, ale nie mogę sobie powiedzieć ani przypomnieć, co to może być tak naprawdę. Hmm, ale bardzo pozytywnie, bardzo, bardzo pozytywny pierwszy odbiór. Dobra, mięso. Jeśli chodzi o kawałki, to jest dosłownie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest dosłownie trzynaście kawałków, kawałeczków tak naprawdę powinienem powiedzieć. Weźmy jakiś pierwszy, lepszy. Taki oto. No i zacznijmy. Smacznego w nowym miejscu. Mmm. Mmm. Wow! Mięso ku mojemu zaskoczeniu nie jest takie gumowate, wręcz tak rozpuszcza, rozkrusza się w ustach, bardzo łatwo się je, bardzo łatwo się je gryzie. To jest rzadkość, ponieważ mięso niestety w wielu racjach żywnościowych to jest istna guma do żucia, dosłownie istna guma do żucia. Minus jednak tego mięsa jest taki, że ze względu na ten bardzo intensywny sos, ten cały smak mięsny przeszedł do sosu i to mięso jest takie mniej wyczuwalne pod względem smaku. Ale to nie jest do końca minus, z tego względu, że tak jak w niektórych daniach mamy ten problem, że jest bardzo mało sosu i cały smak tak naprawdę w takiej garstce sosu nam odstał, tak też tutaj tego sosu mamy mnóstwo. Tak więc za każdym razem, z każdym jednym, powiedzmy, kawałkiem mięsa możemy wziąć dosłownie całą łyżkę sosu. Mhm.
Bardzo smaczne danie. Nawet nie chcę tego przegryzać, bo, bo to jest po prostu smaczne, esencjonalne, dobrze przyprawione, mięsne, tłuste. Wow, naprawdę bardzo dobre danie główne, bardzo smaczne pod każdym względem. Myślę, że herbata to będzie teraz najlepsze połączenie. Dosyć długo ją tak naprawdę trzymałem, prawie siedem minut, to jest naprawdę bardzo długo jak na herbatę, a mimo to w kolorze, nie wiem czy wy to widzicie, ale ja to widzę, że jest lekko mętna, ale jest bardzo taka łagodna. Zapach również taki bardzo łagodny. I tak samo w smaku, pomimo tego, że trzymałem ją naprawdę długo, parzyłam naprawdę długo, to w smaku to jest taka bardzo, bardzo leciutka czarna herbata. Trudno jest mi się doczepić, ale to jest taka typowa, tania, bardzo, bardzo łagodna herbata. Skoro już to próbowaliśmy, no to pieczywo, ale tym razem bez niczego. Typowe pieczywo, takie pieczywo można kupić dosłownie w każdym sklepie z pieczywem, wszędzie smakuje tak samo. Skoro zaczęliśmy od mięsnego dania głównego, to przejdźmy do mięsa właśnie. Dosłownie do weprowe meso. I od razu razem sobie z pieczywem tutaj spróbujmy. Ze względu na temperaturę, ponieważ u mnie w środku teraz jest jakieś dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni w mieszkaniu, w środku, nie na zewnątrz. E, troszkę się nam to danie roztopiło i tak jak tutaj troszkę jeszcze tego tłuszczu zostało i on zmienił już swoją konsystencję, tak więc tak też cały tłuszcz, który był z tej strony, <laughs> prawdopodobnie gdzieś mi, mi się coś naświetliło, wręcz się roztopił. Tak więc tutaj też trzeba tutaj wręcz ostrożnie do tego podejść. Konsystencja takiej sprasowanej, bym powiedział, mielonki. Widać jednak przyprawy, widać jakiś pieprz. Dosyć sporo ilość pieprzu, tak więc być może będzie smacznie, być może będzie smacznie, oby. Zapach bardzo łagodny. Jak wącham, to paradoksalnie, o wiele, ale o wiele mocniej czuję pieczywo, a to może różnie znaczyć. No nic, spróbujmy. No, weprowe maso, masny wyrobek, konserwa. Weprowe maso siedemdziesiąt procent. Powiem wam, że w ogóle nie poczułem jakbym, nie wiem, że mięso w ogóle zjadłem, tak więc weźmy trochę więcej. Teraz coś poczułem. Bardzo delikatna konserwa. Pomimo tej mm, niefajnej, powiedziałbym, konsystencji w samej puszce, tak też konsystencja, kiedy już jemy, jest naprawdę przyjemna. Ze względu na ilość tłuszczu, fajnie ta konserwa wręcz się, można powiedzieć, rozpływa tak naprawdę w ustach. Ale jej zapach, jej smak jest bardzo łagodny. Tylko też przez to, że mm, tak naprawdę cały smak tej konserwy i to mięso jest takie bardzo łagodne w smaku, bardzo dobrze tutaj czuć przyprawy. Pieprz tutaj robi dosłownie sto procent roboty. Bardzo fajnie, bardzo dobrze przyprawiona konserwa. Ale nie wiem, z jednej strony fajnie, bo jest łagodna i można tego jeść więcej, a z drugiej strony jak jest siedemdziesiąt procent mięsa w mięsie, to powinno być gdzieś wyczuwalne. A tutaj mimo wszystko, pomimo tego, że no, to nie jest najmniejsza porcja na świecie, no bo tej konserwy też nie ma jakoś absurdalnie dużo, żeby jakoś smarować tonę tego, ale to trudno jest mi ją wyczuć, tak więc te suchary, te, to pieczywo jest naprawdę bardzo mocno intensywne i tutaj to mięso gdzieś nam się lekko zatraca. Zdecydowanie trzeba tego mięsa dawać jeszcze więcej. Nie mówię, że to jest złe, w żadnym wypadku, po prostu tego mięsa trzeba dawać naprawdę tonę, żeby to było takie bardziej przyjemne, bardziej mięsne, bardziej konserwowe. W takiej formie, jak jest tutaj, na pewno posmakuje wszystkim, którzy lubią łagodne konserwy, dobrze przyprawione. Pod tym względem jest super, naprawdę super. Napój numer dwa, powiedzmy, że kawa. Mętny, brązowy kolor. Uhuhu, ale pachnie, jakby mi ktoś tu dosłownie ziarna spalił. O panie! Uuu, uuu.
Mmm. Ta kawa chyba może na pierwsze miejsce wejść. Na pierwsze miejsce wśród najgorszych kaw, jakie, jakie piłem w racjach żywnościowych. Strasznie mocne, strasznie spalone, gorzkie. Um, na końcu taki posmak wody. A! Ja nie jestem kawoszem w żadnym wypadku. E, dopiero dosłownie wczoraj, jak to nagrywam, kupiłem swój pierwszy w życiu Aeropress i pierwszy raz w życiu zrobiłem dobrą kawę. Kumacie, to ja mam dwadzieścia trzy lata. Po dwudziestu trzech latach zrobiłem, albo inaczej, nie zrobiłem, tylko zrozumiałem, co to znaczy zrobić dobrą kawę w życiu. Naprawdę, Aeropress to jest genialna rzecz, polecam wszystkim, nie sponsorowana, nic. Po prostu wreszcie zrozumiałem, co to znaczy zrobić dobrą kawę. Nie gdzieś kupić, tylko zrobić samemu. I a, ale to jest niedobre. To jest spalone, to jest smoła. Ja nie wiem, nie wiem, jak to się w nomenklaturze kawowej mówi, ale jak ja bym był jakimś ekspertem, to bym powiedział, że to jest smoła, że ja piję smołę, dosłownie. Strasznie mocne, takie gorzkie, goryczkowe, a, a nagle na końcu zostaje sama woda, dosłownie. To nie ma żadnego sensu, to nie ma kawy. <laughs> nie, nie potrafię tego zrozumieć. To jest jeszcze gorsze niż polska kawa. E, naprawdę zła kawa. <laughs> Chyba jedna z najgorszych, jakie piłem w racjach żywnościowych. Nie spodziewałem się, że Arpola można pobić. Nie żeby coś, no. Niestety te arpolowskie kawy są już od kilku lat naprawdę słabe, moim zdaniem. Ale to, to jest tak bardzo nietypowe. Nie wiem, z czego to jest, szczerze mówiąc. To muszą być tak czarne ziarna. Wow. Nie smakuje mi pod, pod żadnym względem, nie wiem, może komuś to smakować, jak najbardziej, ale brakuje mi kawy w tej kawie. Cokolwiek, na końcu zostaje dosłownie woda. Na początku taki, mm, ale to jest gorzkie, takie mocne, czarne, kawowe, a na końcu nagle czujesz wodę i gdzie ta kawa, gdzie ta kawa, prawda? Uff, nie spodziewałem się tego. Miejmy nadzieję, że następna rzecz będzie lepsza. Tym razem mówimy sobie o rybce w oleju. Typowy tuńczyk, taki powiedziałbym rozdrobniony, wręcz w takich bardzo, bardzo małych kawałeczkach. Nie taki fajny, duży tuńczyk, duży kawałek, tylko takie dosłownie rozdrobnione kawałeczki, czyli ten typowo tańszy. Bardzo duża ilość oleju, bardzo, bardzo duża. I to akurat ma swoje zastosowanie w racjach ze względu na mm, kalorykę, tak naprawdę. Spróbujmy ponownie troszkę, troszkę grubiej, troszkę śmielej. Hmm, pachnie tuńczykiem, pachnie olejem. I tak samo smakuje. Bardzo dobre, mocny smak tuńczyka. Ze względu, że jest tutaj tego oleju naprawdę sporo, ten tuńczyk nie jest suchy, jest przyjemny. Ten olej również ma ten smak tuńczyka. Bardzo, bardzo dobrze to smakuje. Trudno zepsuć tuńczyka w oleju. Naprawdę bardzo trudno zepsuć tuńczyka w oleju. Napój następny, czyli tak zwany napój instant. Pachnie napojem cytrynowym. Wow, chyba dałem za dużo wody. Chyba zdecydowanie dałem za dużo wody. Okej, bardzo wodniste, rozwodnione. Zdecydowanie musiałem dać za dużo wody. Ale tutaj jest ledwo sto pięćdziesiąt mililitrów, tak więc pod względem smaku jest nie okej, po prostu jest rozwodnione, zdecydowanie za dużo wody. Po prostu, nie wiem, pierwszy raz mi się to zdarzyło, żebym za dużo wody dał do czegokolwiek z racji żywnościowej. Ale pod względem smaku raczej nie będę oceniał, bo być może to jest po prostu moja wina, za dużo tej wody niestety dałem. Pod względem zapachu pachnie tak przyjemnie, cytrynowo mocno, ale jak się weźmie już napije, to jest taki typowy słony izotonik, bardzo lekki, bardzo łagodny. Ale to tak jak mówię, całkiem możliwe, że moja wina, dałem za dużo wody, tak więc przez to jest taki bardzo łagodny, bardzo, bardzo rozwodniony. Lecimy do następnych rzeczy, czyli do dżemów. Jak sami widzicie, są tylko dwa. Niestety, ale ten jahodowy, czyli truskawkowy, był niezdatny do spożycia. Po prostu dosłownie był otwarty, tym bardziej teraz, jak już się przeprowadziłem i trochę czasu minęło od tego nagrywania ostatnio w moim mieszkaniu jeszcze, w pokoiku. Więc mamy dwa dżemy i zacznijmy sobie właśnie od tego, ciemniejszego.
Ale to jest słodkie. Jakby mi ktoś nie powiedział, jaki to jest smak dżemu, to szczerze mówiąc bym nigdy w życiu nie zgadł. Bardzo mocny, słodki, zdecydowanie zbyt słodki. Nie mam pojęcia, co to jest za smak dżemu, tak szczerze mówiąc, nawet nie powiem wam, bo zapomniałem, po prostu zapomniałem i nic mi to nie przypomina, jak go jem. Niestety, ale smakuje cukrem, dosłownie smakuje cukrem. Miejmy nadzieję, że ten mniejszy będzie smakował lepiej. Dajmy na drugą stronę. Wiecie co? Brzoskwinia brzoskwinią, cokolwiek by to nie było, to jest również cukier. Strasznie te słodkie są te cukry. Bardzo, bardzo słodkie. Cukry. <laughs> Nawet powiedziałem cukry. <laughs> Dżemy, przepraszam bardzo. To miałoby może jakieś swoje zastosowanie, ewentualnie taką bardzo, bardzo cieniutką warstwę, żeby dać jakiś taki lepszy posmak tak naprawdę pieczywa. Mogę zresztą spróbować nawet. Próbuję to zrobić tak naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo delikatnie, tak żeby tego było dosłownie taka bardzo mała warstwa i wtedy to by mogło mieć sens. To doda takiego przyjemnego, lekko słodkawego, po prostu taki lekki, słodkawy smak tutaj dodamy do tego pieczywa. No i teraz tutaj takie pieczywo bardziej słodkie. No ale z drugiej strony to traci sens. Z jednej strony chcemy, żeby, żeby dżem był taki przyjemny, owocowy, dosyć intensywny, bo się miło kojarzy, miło się to po prostu je. Taka chuda warstwa to dodaje co najwyżej, to tak się czuje, jakbym, nie wiem, posypał trochę cukrem tak naprawdę. Zdecydowanie zbyt słodkie są te dżemy. To nie jest minus tylko i wyłącznie racji czeskich, nieczeskich i tak dalej. W Polsce też jest podobnie. Polskie dżemy też są często bardzo, bardzo słodkie. Wiele dżemów jest strasznie przesłodzonych, bardzo, bardzo mocno przesłodzonych. Herbatka. Mimo wszystko najlepszy napój chyba z tych wszystkich trzech. Prawie koniec. Zacznijmy od czekolady. Słodka, cukier, twarda, trudno się rozpuszcza. Pomimo tego, że ta czekolada była na zewnątrz przez cały dzisiejszy dzień, a w środku u mnie jest dosłownie dwadzieścia sześć stopni chyba w mieszkaniu. Taka typowa, tańsza, cukrowa czekolada. Więc propos cukierków, spróbujmy czegoś takiego. Mmm, wreszcie coś, co nie jest słodkie. Wreszcie coś, co jest takie kwaskowe. Idealnie tutaj kontruje całą słodycz większości rzeczy z racji. Mmm, hmm, hmm. Okej. Ten mały pudrowy cukierek zrobił tutaj fenomenalną robotę. Cała słodycz, która tutaj była, którą zjadłem, dosłownie o niej zapomniałem. Bardzo przyjemny, owocowy, kwaskowy, orzeźwiający, delikatny. Bardzo fajny cukierek. Gdyby było go więcej niż jedną sztukę, byłoby naprawdę super. Naprawdę bardzo, bardzo smaczne, bardzo dobre. I na samo zakończenie guma miętowa, średnio mocna. No okej, jakieś dziesięć sekund później ta mięta już znikła. I teraz wchodzi cały na biało cukier. Taka typowa, najtańsza możliwa guma. Moi drodzy, tak jak w ostatnim odcinku obiecałem, tak samo i tutaj się postaram, czyli krótkie podsumowanie. Racja ma swoje plusy i ma swoje minusy. Dania główne i dania mięsne są bardzo dobre. Danie główne mnie bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczyło. Jest po prostu fenomenalne. Dojem sobie je teraz, pomimo tego, że jest dwudziesta druga trzydzieści. <laughs> Tak więc nie pytajcie, nie pytajcie, dlaczego akurat o tym nagrywam. O tej porze nagrywam. Ja mam normalną pracę, tak więc ja sobie zawsze nagrywam poza pracą. Mięsne rzeczy również bardzo pozytywne, łagodna, przyjemna konserwa, genialny wręcz tuńczyk. Pieczywo równie fajne, ale rzeczy słodkie są moim zdaniem zbyt słodkie. Czekolada typowa tania, dżemy typowe tanie, typowy cukier.
Guma to już guma. Ten cukierek pudrowy był naprawdę fenomenalny. On po prostu tutaj zrobił robotę. Jeśli zaś chodzi o napoje, to są takie typowe, łagodne. Herbata była dobra. Nie powiedziałbym, że jest zła, ale jest bardzo łagodna. Trzeba by było ją jeszcze dłużej tutaj trzymać, albo po prostu ją trzymać i pić po prostu raz za razem, tak żeby z każdym łykiem była troszkę mocniejsza. E, to zdecydowanie myślę, że zepsułem, po prostu to rozwodniłem. Za mało wody, taki typowy, leciutki, bardzo delikatny izotonik. E, o kawie lepiej, żebym nic, <laughs> nic nie mówił. Nie wiem, co tutaj się stało, tak więc nie mam pytań. Ogólnie mówiąc, nie jestem zawiedziony w żadnym przypadku. Zjadłem następną już e, taką rację. Tak dla mnie to również eksperyment, żeby spróbować czegoś nowego, ponieważ racje z czasem się zmieniają. Dlatego też staram się co dwa lub trzy lata robić jakby odcinki takie porównawcze albo takie refresze, takie odświeżenie wręcz odcinków. Więc i tutaj coś się pozmieniało. No danie główne jest po prostu numer jeden. Bardzo pozytywne zaskoczenie, bardzo mi smakowało. Jeśli gdzieś będę kiedyś w restauracji, która będzie coś takiego serwować, z miłą chęcią zjem. Jest to bardzo smaczne, naturalne, takie domowe, swoiste, takie esencjonalne, bardzo mi po prostu smakowało. Dobra, po prostu nie przedłużam. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to zostawcie łapkę w dół, napiszcie, co Wam się nie podobało, postaram się to poprawić. Udostępniajcie ten film oraz subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Dużo osób, które mnie oglądają, nie subskrybuje kanału. Jak ostatnio patrzyłem na statystyki, nie musiałem patrzeć, bo YouTube mi to sam pokazał, po prostu do mnie krzyczał. Panie Stilgar, sześćdziesiąt trzy procent osoby, które mnie oglądają, <laughs> nie subskrybują, tak więc zachęcam do subskrybowania, bardzo, bardzo zachęcam, żebyście po prostu nie ominęli następnego filmu. Ja na subskrypcję nie patrzę jako wyznacznik czegokolwiek, bo w moim przypadku to po prostu nie działa. Ja mam tyle subskrypcji tylko i wyłącznie dlatego, że mam taki ogrom serii, tak dużo serii, tak więc gdybym ja nagrywał tylko i wyłącznie jedną serię, to miałbym, nie wiem, jedną piątą subskrypcji, tak więc u mnie to się wszystko łączy, u mnie to nie ma, nie jest żaden wyznacznik, po prostu zachęcam do subskrybowania, żebyś nie ominął żadnych odcinków, do tego po prostu zachęcam, zapraszam, jeśli chcesz. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli macie jakiekolwiek pytanie, pytajcie śmiało. Jeśli chcecie pogadać, zapraszam do komentarzy, zapraszam do dyskusji, zapraszam na mojego Instagrama w opisie. A ja po prostu się z Wami żegnam. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Pa, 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 pa.